No witajcie moi drodzy, dzisiaj jest czwartego listopada dwa tysiące piętnastego roku i mamy premierę długo oczekiwanej Champions League dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście, wydanej pierwszy raz przez Toppsa. W środku graj w sieci, kolekcjonuj karty i graj z nimi również w internecie na topps football kropka com, czyli coś takiego jak wyzwania online. Tak mniej więcej wyglądają karty. No. Zobaczymy, jak to będzie na żywca wyglądało. Tu mamy limitki, w środku złota karta limitowanej edycji, to jest super. Dodatkowo w środku, bo to jest deluxe, tak zwany starter, zestaw startowy deluxe, zobaczcie. Są jeszcze zwykłe, to jest akurat deluxe. Dodatkowo w środku on zawiera także puszkę kolekcjonera, prawdopodobnie jest to pusta puszka. A możemy znaleźć w nim, jeżeli chodzi o całkowity ten to klasę, listę kontrolną, zasady gry, trzydzieści sześć niesamowitych kart, w tym jedna piłkarz, jeden piłkarz na złotej mm, kolekcji. Dzisiaj obraz nie, nie bardzo, ale nic nie poradzę. Czekajcie. Może tak zrobimy, będzie lepiej. No i nic, zobaczmy, otwórzmy to, co i jak. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj macie sezon dwa piętnaście szesnaście i cenę. Dobra, to jest oczywiście przedsmak moich dużych zakupów. Dzisiaj jadę odebrać sporą przesyłkę, znaczy sporą paczkę zakupową, więc będzie dobrze. O, plansza z tyłu, nie wiem, to tak wygląda. Klaser, plansza do gry, trzydzieści pięć fantastycznych kart, czyli po pięć mają, czyli siedem saszetek by było w środku. Nigdzie nie jest napisane ile saszetek. A nie, bo to nie są saszetki, moi drodzy. To zrobi inaczej. Trochę szkoda, bo robi, zobaczcie, mamy Cristiano Ronaldo na limicie złotej. Bardzo rzadka karta to będzie. I robi w formie takich paczek. No, mi to za bardzo nie odpowiada, wolałbym sobie pootwierać saszetki. Nie ma karty X X L, jest, są tak coś takiego jak zasady gry. Możemy to sobie zobaczyć. Uczestnicy rozrywek, zasady gry, karty duo, zobaczcie, karty zawodnik, ale nie chcę sobie psuć e, za bardzo, więc przelecę to szybko. Klub sto, no czyli i edycja limitowana. Edycja limitowana liczy trzy rodzaje limitek: brązowe, srebrne i złote. Piękna, duża plansza. O Jezus, jaka duża. Ale masakra to jest. Plakat wielki, gigantyczny. Ja wam tego nie będę w stanie pokazać, ale to jest naprawdę ogromne.
Plansza do gry, super tło. Na... Nie będę wam tego pokazywał. Checklista z jednej strony, tło jest z drugiej. Tutaj macie klub sto. Jest Bayern München, Manuel Neuer, Ramos, Hazard i Messi. No, nie wiem, na razie wrażenie lepsze robiło mi Panini. Jest album, album miękki, nie jest to deluxe, tak jak to Panini wydało, ten twardy, zajebisty. Jest to zwykły, zwykły album, których mam już pełno. Sześć kart w saszetce, no to jest reklama. Zdobądź brakujące karty do swojej kolekcji. Możesz zamówić aż do sześćdziesięciu wybranych kart na Toppsie. Mam nadzieję, że do maja już to będę miał <laughs> zebrane. Tu jest checklista. Checklista do albumu. Tak będzie album wyglądał. Przód. No, standard i tył. Więc spoko. No, moi drodzy, zaczynamy otwieranie kart. Taka paczka, trzydzieści pięć kart plus jedna karta limitowana. Wolałem saszetki zawsze, ale dobra, jest karta limitowana. Karta limitowana wygląda bosko. To trzeba przyznać, że jednak limitki w wykonaniu Toppsa robią piorunowe wrażenie. trzynaście milionów? Co to ma być? Mm. Zarąbista karta. Nie wiem, na jakiej zasadzie tu będą kody. Ona nie ma chyba limitki, chyba nie ma, nie grają. A nie, jest tutaj kod, live kod jest, dobra. Ale super. Cristiano Ronaldo złoty. Genialne. Tu go sobie postawimy. Tu jest kod na Cristiano Ronaldo. Limitki mają kody do gry. I mamy bazówki, moi drodzy. No, jak wam się podobają? Kwestia sporna, moim zdaniem. Sorry za odgłosy, ale niestety na polowych warunkach to nagrywam dzisiaj. Bibras Nacho, no kurczę. No tak to wygląda. Tutaj mamy Belhandande. No, tu są zespoły. Tutaj jest logo Champions League, obrona, atak, wartość, ilość gwiazdek, wy, wydawca, imię i nazwisko. Z tyłu żadnych statystyk, stare logo. No nie wiem, bardziej mi się podobały mimo wszystko hmm, chyba karty z Panini. Zobaczymy jeszcze, jak będzie z, z kartami specjalnymi. Mamy Icchakiego. Hmm, ciekawe. Nie ma nawet nazwy. Tu po logo będzie trzeba, co to jest, Donieck, czy co to jest, kurczę, nie wiem.
C S K A Moskwa, Tosic pięć milionów, Rajkowicz. Same jakieś te rosyjskie, co to tu ma być? Hmm. Dziwne. Na zmianę. Zobaczcie. C S K A tylko i ten. To ciekawe. Trzy zespoły na zmianę mi idą. Cały czas. Jarmolenko, Golowin. Patrzcie, cały czas trzy zespoły tylko. To jest to jakiś, nie wiem, czy to tak ma być? Czy to jakiś błąd jest? No zobaczcie. Fernandez, Krawec, Alberman. A jest F C Porto w końcu. Wow. Pereira, Milanow, Rybalka. Tu znowu lecą F C Porto, doszło i znowu C S K A Berezucki. Hm. Gonzales. A tu mamy karty specjalne już. I tutaj jeszcze Musa, Angel i Micha. No ale czemu tak te zespoły mało wymieszane? To tutaj jest zadziwiające, naprawdę zadziwiające. Co jeszcze jest najgorsze? Ja nie widzę tutaj żadnych numerów kart. Więc będzie padaka. Nie wiem dlaczego, ponieważ zawsze Topps je numerował, a tutaj ja numerów kart nie widzę. To jest ciekawe. O co tutaj kaman? Szkoda, kolejny minus, brak numerka. Powinien z tyłu gdzieś siedzieć. No ale cóż zrobić. No i mamy karty mm, po polsku są. I to jest troszeczkę minus, ponieważ będziemy musieli, w każdym kraju będzie inny język i będziemy musieli się trzymać tej polskiej edycji raczej. Nie wiem jak z Nordykami. Nie wiem co tutaj zrobić. To jest śmiesznie to wygląda. Karty gwiazdy. Nie wiem po co to po polsku zrobili. Miralem Pjanic. No karta gwiazdy wygląda e, ładnie. To trzeba tutaj przyznać, że wygląda bardzo ładnie nawet. Bardzo się ładnie świeci. Karta w bardzo ładnym stanie. Więc z tyłu też nie ma żadnych statystyk, ale, ale wygląda już sympatycznie. Kolejna karta gwiazdy to Chiellini z Juventusu, tam to oczywiście Pjanic to Roma. Karta gwiazdy, podobają mi się karty gwiazdy, mi się podobają, zresztą zawsze karty specjalne z Topsów były, były ładne. Kolejna karta gwiazdy Brahimi, siedem milionów, również bardzo ciekawa karta.
Co jeszcze? O, tutaj mamy, zobaczcie, duet pomocników, tak jak to miało miejsce w Bundeslidze czternaście piętnaście chyba i w piętnaście szesnaście również, tak to wygląda. Karty bardzo podobne, ale ładne. Naprawdę ładne te karty specjalne są. Karty specjalne mi się podobają, są stosunkowo twarde i widać dobrą jakość tych kart. Przede wszystkim nie, na pewno nie będzie miało miejsca to samo, co miało miejsce w FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, gdzie te karty już wyciągnięte z saszetki wyglądały po prostu, no, za przeproszeniem, nie teges, tak? Tutaj, tutaj zdecydowanie na in plus. E, mamy jeszcze duet kolejny pomocników. E, mamy Krychowiaka, proszę, jest Krychowiak zarąbiście. Betis. Świetne te karty są, naprawdę te karty są zacne. Oj, spadł, spadł. I mamy zawodnika meczu, moi drodzy, zawodnik meczu to jest Davy Pröpper z P S V Eindhoven. Zawodnik meczu. Kurczę, jakoś tak te polskie mnie nie, nie, nie będę mógł już zagranicznych wymian robić za bardzo. To jest tutaj problem, no ale mam nadzieję, że się szybko to jakoś uzbiera. Zawodnik meczu, fajna karta, no. Zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie się to rozwijało dalej. Na razie, no troszeczkę jestem zawiedziony tym starterem, ale zobaczymy, jak będzie dalej. Muszę kończyć, bo telefon dzwoni, także trzymajcie się ciepło. No i puszka oczywiście, tak? Puszka, ale puszka jest pusta. Nie wiem, po co mi ona. Trudno. Dobra, będziemy oceniać, jak otworzymy więcej. Trzymajcie się, cześć.